Mamy już za sobą emocje związane z głosowaniem wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska. Rząd się utrzymał, wiemy więc, że będą ci sami ministrowie, te same ministerstwa, ta sama ich liczba, największa chyba w historii świata, a przede wszystkim, że dalej wdrażane, wtłaczane nam pięścią, ręką, łokciem, biodrem będą te wszystkie polityki, które wymyśla Unia Europejska, lobbyści wielkiego światowego biznesu przez Brukselę, przez Berlin, oddziałujący na Warszawę. To wszystko sprawia, że powinniśmy w tej chwili nastawiać się na taką spokojniejszą jazdę, na spokojniejsze tygodnie czy miesiące, ale jest jeden element, który sprawia, że moim zdaniem w Polsce wcale nie będzie spokojniej, ani w Sejmie, ani w mediach, ani niestety prawdopodobnie również na ulicach. Sprawa jest ważna, więc porozmawiajmy o niej. Zapraszam. Cześć, tu Radek Pogoda, witajcie w Pogodnych Szortach. Szortach, które będą przeznaczone tak naprawdę omówieniu tematu, który jest od lat obecny w Polsce, którego nie zmieniły absolutnie żadne zmiany władz, żadne zmiany z jednej strony tej politycznej nawalanki na stronę drugą, które nie zostały dotknięte przez 8 lat rządów PiSu, a wcześniej nie były w żaden sposób tępione, wręcz odwrotnie, były zakręcane, były jeszcze podkręcane przez rząd PO. Mowa tutaj o pieniądzach, które płyną do Polski z zewnątrz, spoza naszego kraju, pieniądzach, które są skierowane na bardzo konkretne organizacje, na bardzo konkretne działania. Bardzo często działania inne niż te, które owe organizacje pokazują jako te najbardziej dumne, najbardziej godne zainteresowania. Elementem, który sprawił, żebyśmy na ten temat porozmawiali, była informacja wypuszczona przez pana Marka Krawczyka, który jest podsekretarzem stanu w Radzie Ministrów, czyli tam w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, pracując bezpośrednio dla rządu Tuska, to on pochwalił się, że po spotkaniu z ambasadorem Norwegii, panem Øysteinem Bø, czy jak to tam się czyta, te ich dziwne, przekreślone literki, dostał potwierdzenie, że ów ambasador przekazuje do Polski tak zwane fundusze norweskie w kolosalnej wartości. Wartość tego wkładu, tego grantu, który fundusze norweskie dla Polski przewidziały, to aż 83 miliony euro. Operatorem, czyli instytucjami, które będą te pieniądze rozdzielać na poszczególne projekty, na poszczególne potrzeby, będzie kilka fundacji, kilka organizacji pozarządowych, które w Polsce mają bardzo znaną historię, które w Polsce bardzo mocno zapisały się, niekoniecznie w sposób prawidłowy i niekoniecznie w sposób pozytywny. Pierwszym z operatorów wskazanych przez pana podsekretarza stanu jest Fundacja Batorego. Fundacja ta mieści się w Warszawie, ma bardzo ładny, gustowny, nieduży biurowiec położony na Starym Mieście przy ulicy Sapieżyńskiej. W biurowcu tym oprócz biur, które są całkiem fajne i znam je dość dobrze od środka, bo mam tam jednego klienta, To przede wszystkim w tym biurowcu znajdują się świetnie wyposażone i bardzo dobrze przemyślane sale konferencyjne. W salach tych kilka razy w tygodniu odbywają się szkolenia, prezentacje czy właśnie jakieś warsztaty, na których uczy się takie osoby, które nazywamy aktywistami, ja je nazywam rakiem na tkance polskiego społeczeństwa. Otóż tych aktywistów uczy się, w jaki sposób wykorzystywać polskie przepisy, przepisy europejskie, wszelkiego rodzaju programy, polityki itd., itd., do tego, aby krzewić pomysły, które nie zawsze są korzystne dla Polski, nie zawsze są korzystne dla Polaków, a zwykle skupiają się na tym, aby realizować interesy tych ponadnarodowych koncernów, ponadnarodowych grup interesu, ponadnarodowych pieniędzy, które w Polsce mają swoje sprawy zabezpieczone właśnie przez tego typu organizacje. Fundacja Batorego to jest absolutna potęga, to jest miejsce, to jest grupa ludzi, którzy od wielu, wielu lat są moim zdaniem takim nieoficjalnym centrum polskiej polityki, tej polityki, która oddziaływuje na media, polityki, która oddziaływuje na poszczególne województwa, na samorządy, na ludzi, którzy na terenie całej praktycznie Polski zajmują się tą robotą obok rządu, obok mediów, którzy w całe procesy narzucane nam czy sugerowane nam przez siły ponadnarodowe do Polski wprowadzają. Budżety tej <laughs> instytucji są kolosalne. Za rok 2024 Fundacja Batorego wykazała budżet rzędu 30 milionów euro, do tego 3 miliony 200 właśnie z funduszy norweskich z poprzedniego rozdania, a oprócz tego mówi otwarcie o tym, że jej dostawcami kapitału, dostawcami pieniędzy na różnego rodzaju projekty są m.in. takie organizacje jak Open Society. To jest organizacja, która dała Fundacji Batorego pieniądze w wysokości 720 tysięcy dolarów, czyli to jest jakieś 3 miliony złotych z ogonem, na poprowadzenie różnego rodzaju działalności, w tym wypadku działalności, która zgadza się z pomysłami, które na całym świecie Zachodu promuje taki jeden bardzo znany Węgier. Nazwiska owego Węgra wymieniać nie wolno, bo jeśli się ono pojawia w filmie na YouTubie, to natychmiast film ten ma problemy i cały kanał też zaczyna mieć kłopot, jeśli chodzi o zasięgi i całą resztę. Powiem więc Państwu, że jest to człowiek, który w wieku bardzo młodym wyjechał z Węgier do Stanów, stamtąd wykonywał wiele operacji finansowych prywatnych, a później był autorem między innymi wspierającym nasz plan Balcerowicza przez osobę pana Zaksa, któremu fundował podróż do Polski. Był autorem ataku na brytyjskiego funta, a jego nazwisko przełożone na pojedyncze literki to Soros. Ten właśnie człowiek jest bezpośrednim fundatorem fundacji Open Society i on z Open Society, z innych źródeł, generuje pieniądze, które zasilają m.in. Fundację Batorego. Ale fundusze norweskie z tego nowego rozdania, te 83 miliony euro, nie będą trafiały tylko do Batorego, polecą też w parę innych miejsc.
Między innymi do Fundacji Stocznia. Fundacja ta jest dużo mniej znana, jest tak naprawdę fundacją, która w dużym stopniu zajmuje się bardzo wąskim zakresem pracy, wąskim zakresem swojej działalności i tu w tym jakby zakresie jest znana szeroko, natomiast nie jest szeroko znana w Polsce. Natomiast wiążą się z nim nazwiska, które w Polsce już uruchamiają pewne sygnały, uruchamiają pewne skojarzenia. Nazwiska takie jak Adamowicz, jak Biejat, tak, ta pani Magda Biejat, kandydatka na prezydenta, czy znany warszawiakom pan Jan Mencwel, człowiek, który jest założycielem i jakby szefem fundacji Miasto Januszy, przepraszam, Miasto jest Nasze. To są ludzie, którzy z Fundacją Stocznia współpracowali. Fundację Stocznia i jej projekty wspierają najróżniejsze organizacje dalsze, między innymi Urząd Miasta Warszawy wspierał badania, wydawał pieniądze na to, żeby Fundacja Stocznia otrzymywała kasę na swoje funkcjonowanie. Jest ta fundacja wspierana przez Polsko-Amerykański Fundusz Wolności, jest wspierana bezpośrednimi wpłatami z funduszu na przykład USAID, tego, który rozwalił Elon Musk razem z Trumpem, kiedy zaczęli robić porządki w amerykańskiej polityce i w amerykańskich finansach. Z samego USAID na projekty Fundacja Stocznia dostała 460 tysięcy dolarów. A jak popatrzymy dalej na ludzi, którzy, czy tam na firmy, które z nią współpracują, to widzimy znane nazwy, widzimy znane instytucje, choćby 840 tysięcy dolarów od Google'a na jeden z projektów, czy 3 miliony 200 tysięcy euro od Europejskiej Fundacji Społecznej. Tak ogromne fundacje, tak ogromne NGOsy, te organizacje pozarządowe będą zasilone pieniędzmi, które popłyną z funduszy norweskich. Kolejną na liście jest Fundacja Edukacja dla Demokracji, podmiot stworzony przez Amerykańską Federację Nauczycieli, fundacja, która skupia się głównie na tematach szkolnych. No i ta fundacja jest o tyle ciekawa, że no właśnie, na niektóre projekty pieniędzy brakuje, a na inne pieniądze cudownym trafem się odnajdują. I tak na przykład po stronie tych projektów, których się nie udało dofinansować, znajduje się taki program szkoła.pl, którego celem, moim zdaniem celem bardzo potrzebnym i bardzo szczytnym, było budowanie relacji między dzieciakami, które urodziły się w rodzinach polskich emigrantów tam za granicą, a Polską, a polskością, polską tradycją, polską kulturą, tym, co sprawia, że ludzie mieszkający tam, urodzoni tam, gdzieś za granicami Polski, z naszą ojczyzną, z naszym krajem, czują się mocno związani. Na ten projekt szkoła.pl pieniędzy brak, natomiast znalazły się, wybaczcie Państwo i zwróćcie uwagę, jakie to wymowne, jakie to istotne, znalazły się pieniądze na projekt o nazwie Swatka Polsko-Ukraińska dla szkół, czyli to jest taki program, gdzie szkoła mieszcząca się na Ukrainie łączy się ze szkołą w Polsce, wymieniają się uczniami, pomagają sobie nawzajem, tworzy się taki most łączący Polaków z Ukraińcami, Polskę z Ukrainą, te dwa kraje, które tak mocno ze sobą współpracują. Jak spojrzymy na dalsze projekty, które Fundacja Edukacja dla Demokracji wdraża w życie, to mamy tu całą listę rzeczy, które są bardzo ciekawe. Ja tylko Podrzucę Państwu takie dwa tematy, a jeśli chcecie, poszukajcie sami. Mamy między innymi program Edukacja Globalna. Tak, dobrze rozumiecie, chodzi o te tematy, które są nam jakby suflowane, czy narzucane, czy proponowane przez ludzi, których nazywamy umownie globalistami, ale również projekty, które ta Fundacja Edukacja dla Demokracji prowadzi, to są projekty, które głównie mają reprezentować interesy globalistów, tych ze Stanów, ale też tych globalistów funkcjonujących ponad granicami na terenie państw byłego Związku Radzieckiego. Można łatwo więc założyć, że jest to de facto pewnego rodzaju ręka wyciągana przez tych ludzi, którzy nie chcą posługiwać się środkami rządowymi, środkami państwowymi, do bycia takim agentem wpływu, do bycia narzędziem do wykonywania pewnych zadań na poziomie edukacji, na poziomie szkół, na poziomie młodzieży i dzieciaków, jeśli chodzi o kraje, które mają ten Zachód, nazwijmy to, zasilić, którego tego Zachodu mają stać się częścią. To nie wszystkie jakby ośrodki, to nie wszystkie fundacje, które zajmować się będą tymi pieniędzmi płynącymi z funduszy norweskich. Następną na liście jest Fundacja Wspomagania Wsi, jedna chyba z najstarszych w ogóle w Polsce fundacji. Ona zajmuje się oczywiście częściowo projektami, które są bardzo sensowne, związanymi faktycznie z rozwojem tej bazy technicznej, technologicznej, infrastrukturalnej polskiej wsi. Jest to fundacja założona dawno, dawno temu, jeszcze przez Episkopat Polski za czasów Glempa. Od tamtej pory cały czas prowadzona przez ludzi ze Stanów związanych z tymi, no właśnie, powiedzmy drugoplanowymi aktorami, którzy decydują o polityce amerykańskiej. Fundacja ta rozdziela ogromne pieniądze pochodzące z Banku Gospodarstwa Krajowego na konkretne projekty, na konkretne pomysły, udziela mikropożyczek, co pochwalam, udziela różnego rodzaju wsparcia grantowego dla projektów, które wsi dotyczą. Natomiast to, co dzieje się w ramach pieniędzy, które płyną właśnie z funduszy norweskich, to jest temat, który z mojej strony wymagałby jakiejś głębszej analizy. Co do samej więc Fundacji Wspomagania Wsi za szeroko nie jadę, bo zbyt mało na ich temat wiem. Ci operatorzy dostaną do swoich rąk 83 miliony euro. To jest kwota absolutnie oszałamiająca, bo jak porównamy ją z kwotami, które otrzymują wszystkie partie polityczne funkcjonujące na tym otwartym, nazwijmy to polityczno-medialnym rynku w kraju, to takich pieniędzy nie mają one wszystkie razem. Dotacje rządowe, które otrzymują partie na prowadzenie wyborów, na prowadzenie swojej działalności, te dotacje, które wynikają z wyniku wyborczego otrzymanego w wyborach powszechnych i tak dalej, są mniejszą kwotą łącznie niż ta kasa przekazana przez fundusze norweskie. Jak popatrzymy sobie na listę beneficjentów tych pieniędzy z przeszłości, to pojawia się nam tutaj taki pewien bardzo jaskrawy system, czy pojawia nam się pewien bardzo jaskrawy wzór tego, komu owe pieniądze były przydzielane, a to oznacza, że możemy też w dużym stopniu prawdopodobieństwa wymyślić sobie, do kogo te pieniądze mogą trafiać w przyszłości. No bo zobaczcie, jeżeli z pieniędzy norweskich w przeszłości wspierana była m.in. Akcja Demokracja, to jest ta organizacja, która przeprowadziła w ramach wyborów prezydenckich nielegalny z punktu widzenia polskiego prawa Atak w mediach i kampanię w mediach promującą Trzaskowskiego przez to, że mówiła bardzo źle o Nawrockim i mówiła bardzo źle o Mentzenie, no to mamy znak zapytania, czy działania takiej właśnie fundacji, która daje pieniądze na akcję Demokracja, są działaniami pozytywnymi, działaniami, które służą Polsce, czy są działaniami narzędzia, które w Polsce rozgrywa interesy polityczne zgodne z interesami tych, którzy pieniądze na tą działalność wyłożyli. Fundusze norweskie wykorzystywane były w przeszłości do fundowania choćby takich organizacji jak OKO.press, <laughs> organizacji, która ewidentnie jest po jednej stronie tego politycznego spektrum i nie jest to ani strona konserwatywna, ani strona prawa. Te pieniądze płynęły do krytyki politycznej, no myślę, że najbardziej chyba znaczącego i najbardziej takiego uznanego w środowiskach ON źródła informacji na temat tego, co modne, co aktualnie grane jest na salonach tych ponadnarodowych koncernów. Pieniądze te płynęły do NGO-sów, które na przykład były związane ze stroną właśnie tej, powiedzmy, platformersko-liberalnej, ale do strony, która ma mocne zaangażowanie polityczne. Fundusze norweskie wspierały KOD, wspierały Stowarzyszenie Sędziów Justitia, a przede wszystkim, i to jest chyba największy zarzut, który można im postawić, te pieniądze zaangażowane były w destabilizację tej sytuacji na granicy polsko-białoruskiej, w ten zorganizowany przemyt ludzi, przerzut ludzi przez granicę polsko-białoruską poprzez Fundację Ocalenie. Oczywiście Fundacja Ocalenie, oczywiście Stowarzyszenie Justitia czy KOD powiedzą, że są tylko w jakimś tam drobnym stopniu dofinansowane tymi pieniędzmi i będą zaprzeczały efektom ich działań, czy będą zaprzeczały temu, że takie sygnały odbieramy, że są to organizacje, które działają naprzeciw, czy działają przeciwko polskim interesom, ale warto patrzeć nie na to, co mówią, a na to, co robią. Jeżeli spojrzymy sobie na listę, które jeszcze te pieniądze zasilały, to tutaj znajduje się znacznie, znacznie więcej elementów ciekawych. Między innymi pojawiła się informacja, która jest dość mocno niepokojąca, bo mówimy o tym, że na tej liście pojawia się choćby firma Frank Bold, czy w tym momencie stowarzyszenie, czy tam fundacja Frank Bold, które wspiera aktywnie zamykanie polskich projektów energetycznych, utrudnianie funkcjonowania polskim firmom energetycznym czy polskim projektom energetycznym, tym projektom, które mogłyby sprawić, że Polska energetycznie w dużym stopniu byłaby w lepszej pozycji, byłaby na mocniejszej pozycji względem Niemiec, względem innych krajów w naszej okolicy. To, co się tutaj odbywa, to jest informacja naprawdę przerażająca, bo mówimy o sytuacji, w której pieniądze płynące z zagranicy, pieniądze, nad którymi nie ma kontroli, nikt, kto jest zainteresowany polskim interesem narodowym czy polskim interesem krajowym, mogą być wykorzystane w sposób, który Polakom, który Polsce, który naszym interesom narodowym, naszym interesom krajowym będzie szkodził przez wiele lat.
Bo wszystkie zmiany, które odbywają się na poziomie właśnie tego, czym zajmują się owe fundacje, czym zajmują się konkretne projekty, konkretni ludzie, którzy do tych projektów za pieniądze funduszy norweskich są angażowani, bardzo często przynoszą rezultaty, które nie dają spokoju, które pogłębiają te ogromne podziały, które w Polsce mamy między ludźmi tej strony tak zwanej prawej, tak zwanej lewej. To są rzeczy, które sprawiają, że nie tylko w mediach, nie tylko w mediach społecznościowych, czy w polityce tej dużej, w Sejmie, Senacie, w studiach telewizyjnych dochodzi non-stop do sporów, do walki Polaków z Polakami. Tu może dojść do sytuacji, w której te spory przeniosą się nawet na polskie ulice. Uruchomienie tak ogromnych pieniędzy, pieniędzy większych niż do swojej dyspozycji mają partie polityczne, może być sytuacją, czy może skutkować sytuacją, w której porządek w kraju zostanie całkowicie zaburzony albo wręcz zniszczony. Czy te pieniądze będą wykorzystane tym razem na OKO.press, czy będą wykorzystane na projekty tak szkodliwe jak działalność Franka Bolda w kwestii polskiej energetyki, czy będą wykorzystane na pomysły najróżniejsze związane z działalnością właśnie choćby Fundacji Ocalenie czy Stowarzyszenia Iustitia, tego nie wiem. Wiem na pewno, że musimy patrzeć na to, co się dzieje, musimy patrzeć na to, jak one będą wydawane. Póki co zostawiam Was ze szczegółami, zostawiam Was z tą myślą. Patrzmy na to, co dzieje się z tą kasą i patrzmy na to, jaki wpływ te organizacje, te fundacje będą miały na Polskę. Póki co serdecznie Wam dziękuję, trzymajcie się i do następnych pogodnych szortów. Cześć!